I moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Przed nami odświeżone piąte zadanie Mrocznego Jonesy. Jonesy dostał nowe zadania. Jonesy znajduje się w tym miejscu w kurzących kominach i sobie tam szybciutko lecimy. Pierwsze zadanie odebrać i wykonać. Oczywiście na dobry początek łapka w górę pod filmem, mile widziana subskrypcja, jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, a gdybyś kupował coś w sklepie Fortnite, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli wpiszesz mój kod kompulsator. Zajrzyj także do opisu, tam są bardzo ciekawe linki. No i cóż, widzimy się w kurzących kominach. No i sobie lądujemy szybciutko, jakąś broń zdobędę, tak żeby się w razie W obronić, bo widziałem, że paru typu tutaj też lądowało. Proszę bardzo, jest i pan Jonesy, siemaneczko, witam cię serdecznie. Okej, pogadane. I teraz tak. Zbierz zwoje w różnych bazach UR. Okej, aktywujemy szczelinkę. Pyk. No i gdzie mamy bazę UR? Zwoje te znajdują się w wyznaczonych bazach UR. Jedna z nich jest w okolicach przyjemnego parku i musimy się właśnie tam udać. Co też teraz sobie uczynimy? Poprosimy loteczkę. No i lecimy. O, i zwój znajduje się, o tutaj na podłodze sobie leży. Pierwszy mamy gotowe. I zaraz jedziemy dalej. Kolejna miejscóweczka przed nami, dokładnie ta. A więc nie ma na co czekać. Otworzymy tylko skrzyneczkę i ruszamy w drogę. No i wbijamy się szybciutko, tym razem w tą miejscóweczkę. I dokładnie tutaj zbierzemy sobie ten drugi przedmiot. Dobra. Będzie tu gdzieś niżej pewnie. Jest w tym miejscu. Szybciutko zbieramy i zadanie wykonane. 32,5 tysiąca punktów doświadczenia zdobyte. Także polecam serdecznie to zadanie wykonać, moi drodzy. I do usłyszenia w kolejnym zadaniu. Trzymajcie się, cześć.